Na Błoniach Nadwiślańskich odbyła się widowiskowa parada setek motocyklistów z całego kraju, którzy przejeżdżając grudziądzkimi ulicami zakończyli sezon.
Jest to nasze drugie zamknięcie sezonu wrześniowe. Wiadomo, że lato minęło już i robimy zamknięcie sezonu po to, żeby również pozostali kierowcy, czyli samochodowi kierowcy zobaczyli, że jesteśmy normalnymi ludźmi, ponieważ trasa będzie przebiegała spokojnie i chodzi o integrację również środowiska motocyklowego. Zapowiada się dużo większa frekwencja. Zapowiada się dużo większa.
Wśród uczestników zlotu spotkaliśmy również wiele kobiet, które jak twierdzą nie mają taryfy ulgowej.
Jeżdżę już czwarty sezon. Pasja zrodziła się już bardzo dawno temu. Już jako nastolatka pragnęłam jeździć na motocyklu, jednak nie miałam możliwości, nie miałam nikogo znajomego, nie miałam kogoś, kto by mi tutaj pomógł w tym. W pewnym momencie, po paru latach stwierdziłam, że czas coś z tym zrobić. Poszłam na prawo jazdy, zdałam prawo jazdy, kupiłam pierwszy motocykl i tak jeżdżę. Na początku byłam jedyną kobietą wśród znajomych, którzy jeździli na motocyklach. Nie mam na pewno taryfy ulgowej, to na pewno nie. Nie ma tak, żeby po prostu ktoś na mnie czekał, czy jakoś specjalnie traktował.
Jeżdżę na motocyklu trzeci sezon. Mój motocykl to Yamaha Fazer 600. No co, nasza pasja. Ja się czuję bardzo dobrze. Wiadomo, że więcej jest mężczyzn, ale traktują nas tak, jak powinno być, tak jak powinny być traktowane kobiety.
Z roku na rok jednośladami porusza się coraz więcej osób. Organizatorzy są zadowoleni z frekwencji i mają nadzieję na kolejne tak liczne spotkania.